Siemaneczko, jest to specjal z okazji 90 widzów na moim kanale. I dzisiaj karaoke party. Tak, o Bułgaria, Turki, oh my god. Poland, o. Uah, dobra. So call me maybe. I try and wish and do and don't let me never to tell. I looked at you as you fell, and now you're in my way. I trade myself for a wish, pennies and diamonds a kiss. I wasn't looking for this, and now you're in my way. Your step was showing, ripped jeans, skin was showing. Hot night, wind was blowing.
Where do you think you're
going, baby? Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. It's hard to look right at you, baby, but here's my number, so call me maybe. Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. And all the other boys try to chase me, but here's my number, so call me maybe. Czy zadzwonisz do mnie? Może. You took your time with the call, I took my time with the fall. You give me nothing at all, but still you're in my way. I beg, borrow and steal, at first sight and it's real. I didn't know what to feel, it was in my way. Your step was showing,
ripped jeans, skin was showing.
Hot night, wind was blowing.
Where do you think you're going, baby?
Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. It's hard to look right at you, baby, but here's my number, so call me maybe. Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. And all the older boys try to chase me, but here's my number, so call me maybe. When you came into my life, I missed you so bad, I missed you so bad, I missed you so, so bad. You
Before you came into my life, I
missed you so bad, and you should know that I missed you so, so bad. Próbuję zagłuszyć telefon, który mi dzwoni. Hi, hi. Oh yeah. It's hard to look right at you, baby, but here's my number, So call me maybe. Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. And all the other boys try to chase me, but here's my number, so call me maybe. Before you came into my life, I missed you so bad, I missed you so bad, I missed you so, so bad. Before you came into my life, I missed you so bad, I missed you know that, I missed you thrill me maybe. Ooh, really? Dominika. Really? Ah! Trzeba zabić Dominikę. Ja tu specjala nagrywam, a ty mi przed nosem wychodzisz. Okej. Bye bye. Ja idę dalej. Dobra, coś jeszcze. Jeszcze może dwie. Katy Perry. Katy Perry? No, no. So call me maybe. Hey, hey, soul sister, and I'm Mr. Mister on the radio, stereo. Czekajcie, kto był. O Jezu. Hey, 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 hey. Your lipstick stains on the front lobe of my waist brains. I knew I would let you, and so I went and you blow my mind. Your sweet moonbeam, the small light on every single dream I dream. I knew when we collected
You're the one I have decided
who's one of kind. Hey, soul sister, I'm that Mr. Mister on the radio, stereo, oh, where you move, ain't fair, you know. Hey, soul sister, I don't wanna miss a single thing you do tonight. Hey, hey, hey.
Just in time. I'm so glad you have a one track mind like me. You give my life direction, a game show love connection we can't deny. I upside. My heart is born to beat right out my country chest. I believe in you like a virgin, you're Madonna, and I'm always gonna wanna mind. Hey, soul sister, I'm that Mr. Mister on the radio, stereo, the way you move ain't fair, you know. Hey, soul sister, I don't wanna miss a single thing you do. Tonight, the way you know to rush, watching you's the only drug I need. So gangsta, I'm so
You're the only one I'm dreaming of. You
see, I can my
finally, there's nothing I can be.
in a Ooh, you be with me. Hey, soul sister, I'm the Mr. Mister on the radio, stereo, the way you move ain't fair, you know. Hey, soul sister, I don't wanna miss a single thing you do. Soul sister, I don't wanna miss a single thing you do. Tonight, hey, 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 tonight, hey, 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 tonight. Ale nie umiem, bitch please, jestem piąty z ośmiu, woohoo! GG! Good job, good game. Powinno być GS. Good single, good thing. Nie wiem. Bring me to life? No. M, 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 M. Ja coś tak wybiorę. Sorry for party rocking. Co by tu wybrać? Mam pomysł. E.T. E.T., E.T., E.T. Czekaj, to będzie chyba z kropeczką.
No właśnie. Hello, soul sister, I don't Mr. on the radio. Dobra. Tak, bardzo wam teraz dziękuję za tych widzów, za tych 90 widzów, już wam pokazuję, czekajcie. Hello, soul sister, I don't Mr. Mister. Lol, odwala mi już. Jest coś nie ma, bo powiedział. Siemaneczko. No tak, dobra. Filmów już mam, czekajcie, film, przeglądaj filmy. To może menadżer filmów. 1600 wyświetleń, YouTube mi zabrał trochę. Mam 47 filmów, tylko że trochę tutaj mam też na przykład o to. Przypał, mogę wam powiedzieć trochę z tego. Czekajcie. No. To coś takiego. Ale dobra, czekajcie. Katy Perry. Dzień wspomnienia lata. Dzień słoneczny. A czekajcie, to dobra było. To jest tyle słońca w całym mieście. Tyle słońca w całym mieście. Karaoke. Może być, chyba to nie trzeba tego. Tak? Okej. Dzień, wspomnienie lata. Dzień, słoneczne ćmy, aha. Nagle w tłumie w samym środku miasta. Ty, bo tu ty. Dzień, godzina zwierzeń. Dzień, przy twarzy twarz. Aha, szuka pamięć poplątanych ścieżek. Lecz czy znajdzie nas? Ja nie pamiętam tyle słońca w całym mieście. Nie widziałeś tego jeszcze, popatrz. O, popatrz. Szerokimi ulicami nie są częściej zakochani, popatrz. O, popatrz. Wiatr porywa ich spojrzenia, biegnie światłem smugę cienia, popatrz. O, popatrz. Łączy serca, łączę dłonie, może nam zawróci w głowie też. Jakaś inna melodia jest, nie wiem, nie podoba mi się ta. Spróbujemy jeszcze to teraz.
Dzień, powrotna podróż. Dzień, podanie rąk, aha. Ale niebo całe jeszcze w ogniu. Chcę zatrzymać wzrok. Tyle słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze, popatrz. O, popatrz. Szerokimi ulicami niosą szczęście zakochani, popatrz. O, popatrz. Wiatr porywa ich spojrzenia, biegnie światłem smugę cienia, popatrz. O, popatrz. Łączy serca, wiąże dłonie, może nam zawróci w głowie też. Ja raz słyszałem, no, na tamtym i kiedy, no, 8 lat temu. No. Okej. Wspomnienie lata. Tutaj nie ma tekstu, czyli o, ona zmarła? Nawet nie wiedziałem. O lol. Tyle słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze, popatrz. O, popatrz. Szerokimi ulicami, to szczęście zakochani, popatrz. O, popatrz. Wiatr porywa ich spojrzenia, biegnie światem smugę cienia, popatrz. O, popatrz. Niosą szczęście nowe w donie, może nam zawróci w głowie też. O, pamiętam na pamięć trochę. Pokręć. Do. O. Dzień, wspomnienie lata. Dzień, wspomnienie lata. Dzień, wspomnienie lata. Dzień, wspomnienie lata. Dzień. I koniec. Teraz zombie ginie.
Życia coraz mniej, zapasów, że hej.
Ale to nie, nie ma piosenki.
Wezmę dziś miecz, rozprawię się, zabiję go i wezmę mięso. Zombie
Zombie dziś goni. Raz to przesłuchałem i powiem wam, bardzo mi się podoba. To jest Glad You Came. Zombie dziś mnie goni, mnie goni, lecz ja nie boję się go wcale, go wcale. Mieczyk wyciągnę i mu przywalę, przywalę, a zapalniczką go podpalę, podpalę. Stawiam pochodnie tu i budowę. Mały domek powstaje, jeszcze łóżko dodaję. No i crafting też, bo nie może braknąć go. Aby wszystko dobrze szło, to powstawiam w dziury szkło. Wszystko będzie ok. Raz mniej zapasów, że hej. Wezmę dziś miecz, rozprawię się, zabiję go i wezmę mięso. Zombie ginie. O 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 domek już skończony, skończony. Już czas wyruszyć w nowe przygody, przygody. Wybiję tutaj wszystkie moby, bo Minecraft już jest skulowy, skulowy. Posortuję rzeczy swe, miecz zepsuty wywalę. Jestem wojownikiem złym, nie straszne mi złe sny. Nikogo nie boję się, wciąż do przodu brnę. Nie poddaję się, ile sił biegnę, a zombie ginie. O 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 zombie ginie. Taki koniec według mnie powinien być, ale dobra. Jeszcze raz. No, o, to co obiecałem komuś. Tyle, nie tyle sposobów jest. O, jeżeli ktoś tego nie zna, to jest popierdolony. <laughs> Że, nie, że to jest, sorry. Ale teraz już tego znacie, więc jest wszystko git. To jest bardzo fajna piosenka. Aha. Spoko. Zombie ginie. Mogę zrobić sobie fryz lub misiowi zajrzeć w pysk. Zjeść tabletki, rok po dacie, dać piraniom smaczne gacie.
Tyle sposobów, by umrzeć. Jest tyle sposobów, by umrzeć. Tyle sposobów, by zabić się. Jest tyle sposobów, by umrzeć. Wyjmij tosta. Aha. Wyjmij tosta jakiś prętem elektrycznym, bądź ekspertem. Naucz się, jak się lata. Zjedz ciastko starsze od świata. Tyle sposobów, by umrzeć. Jest tyle sposobów, by umrzeć. Tyle sposobów, by zabić się. Jest tyle sposobów, by umrzeć. Zaproś do domu psychopatę. Wejdź do wora i udawaj piniatę. Zdejmij hełm gdzieś w kosmosie.
Wejdź do pralki i wsyp
Dosie. Tyle sposobów, by umrzeć. Jest tyle sposobów, by umrzeć. Tyle sposobów, by zabić się. Jest tyle sposobów, by umrzeć. Daj wężowi hot doga bez keczupu. Sprzedaj nerki dla cennego łupu. Zjedz stópkę z super glue. Ciekawe, co się stanie, jak kliknę tu. Tyle sposobów, by umrzeć. Jest tyle sposobów, by umrzeć. Tyle sposobów, by zabić się. Jest tyle sposobów, by umrzeć. Przebierz się za łosia w okresie polowania. Obserwuj ostro złoszczonych zachowania. Stań na krawędzi długiego peronu. Sprawdź wytrzymałość szybkiego wagonu. Przebiegnij przez tory pomiędzy platformami, bez strachu przed rozpędzonymi pociągami. Zły sposób, by umrzeć. Zły sposób, by umrzeć. Zły sposób, by zabić się. Najgorszy sposób, by umrzeć.
Uważaj na pociągi, australijskie metro i polscy vlogerzy.
No i to koniec na tego specjala. 20 minut ponad. Myślę, że wam się podoba, a ja sobie obejrzę uliczny kombajn. I cześć, trzymajcie się, pa!